W poprzednim odcinku. Doktorze, serdecznie dziękuję za wszystko, co Pan dla mnie zrobił. Ja tylko dotrzymałem słowa. Obiecałem, że za 8 dni będzie Pan w domu. Już idzie. Wyglądasz cudownie. Jest najpiękniejszą panną młodą, jaką w życiu widziałam. Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości.

Chciałam Ci powiedzieć, coś Cię zapraszam. Nie, ale pomyślałam, że to rodzinna uroczystość. Rozumiesz? Nie pora na dyskusję. Nie dzisiaj. Ale. żadnych ale. Nigdzie nie pójdziesz. Nie pasujesz do naszych gości. Wracaj do swojego pokoju i nie waż się pokazać w kościele. Mamo, denerwujesz mnie. Przestań się złościć. Fernanda ma rację. Chodźmy już, robi się późno. Kiedy wrócimy, wszystko ma być zapięte na ostatni guzik. Tak, proszę pani. Nie przejmuj się nią Wkrótce wyjdziesz za Jose Antonia Pomyśl lepiej o waszym ślubie Dostałaś po uszach? Dobrze ci tak Książki też? Tak, wszystko zabrałam Chwileczkę. Źle się czujesz? Lepiej niż kiedykolwiek. Chcę sobie przypomnieć odgłosy miasta. I zapach z pary. Jakiś problem? Ojciec przypomina sobie smak miasta. Równie dobrze zrobisz to w domu. Właśnie. Podrzucisz nas do domu i pojedziesz na ślub Fernandy. Mam parę spraw do załatwienia Ktoś od nas powinien tam pójść Ja nie mogę Poza tym przyjaźnisz się z ręcem Bardzo cię proszę Kup piękny bukiet dla najpiękniejszej panny młodej I przekaż go w moim... To znaczy w naszym imieniu Jakaś specjalna dedykacja? Tak Życzę... Życzymy powodzenia i szczęścia, na które w pełni zasługujesz. Dobrze, Tato, załatwię to. Powiedz Lucrecji, że wyszedłem już ze szpitala. Jak tylko wrócę do pracy, zajmę się sprawą testamentu. Dobrze. Może pojechałabyś z Martinem. Też przyjaźnisz się z ręką. Nie mogę. Poza tym nie zostałam zaproszona. To dobry pomysł. Pojedź ze mną. Ja cię zapraszam. Naprawdę? Oczywiście. Kończysz dyżur za kilka minut. Odwiozę rodziców do domu i przyjadę po ciebie. To bardzo dobry pomysł. Zgoda? Zgoda. To... Nie wygląda to na skromną uroczystość. W ich mniemaniu, tak? Nukresia i Renzo zadłużyli się po uszy, żeby sprostać wydatkom. Licząc na spadek po Rafaelu. Nie wiedzą, co ich czeka. A jak twój związek z tą kaleką? To znaczy z Milagros? Gdyby nie Gerardo, jutro bylibyśmy małżeństwem Ten kretyn zawsze był wiernym sługą Rafaela Gerardo jest w porządku Problem w tym, że znaleźliśmy się po przeciwnych stronach barykady Co sprawia, że jest naszym wrogiem. Długo jeszcze będzie w tym szpitalu? Dziś mają go wypisać Muszę to jeszcze sprawdzić Sprawdź Mam już umówione sensy z tą wróżką. Dzięki niej będziemy mogli manipulować Lukresją jak kukiełką. Przestań się zadręczać. No, się nie przejmuj. Zaraz mi przejdzie. Widziałeś zdjęcie mojego chłopaka? To no. właściwie narzeczonego? Nie. Pokaż. Prawda, że przystojny? Ej, chwileczkę. Jak na razie, no mój narzeczony. To dlaczego jesteś taka smutna? Gdybym ja miała takiego chłopaka, tryskałabym radością i szczęściem. Tak lepiej. Przestań się przejmować tą starą wiedźmą. Poślubisz Jose Antonio i będziesz najszczęśliwszą kobietą pod słońcem. To prawda. Jose Antonio będzie na ślubie? Nie. Jego też nie zaprosili. Więc zadzwoń do niego i wybierzcie się gdzieś. Zamiast się zadręczać, możesz spędzić wieczór w objęciach ukochanego. No I co? Zaraz przyjadą, nie denerwuj się. Powinni już tu być. Są w drodze. Wiesz, jakie są o tej porze korki. Ja też bardzo się denerwowałem przed moim ślubem z Rosą. Byłem tak samo napalony jak ty. A teraz wszystko się zmieniło. Namiętności z czasem wygasają. Ale taki mężczyzna jak pan zawsze może je rozpalić w innym ognisku. Nie, mój drogi. Rodzina jest najważniejsza. Stabilizacja, dyscyplina i poczucie bezpieczeństwa to moja dewiza. W pełni się z panem zgadzam, ale od czasu do czasu można ulec jakiejś pokusie. To przywilej mężczyzn. W końcu to my ustalamy reguły po to, żeby je łamać. Tyle tylko dyskretnie. Słusznie. Dyskrecja to podstawa. Poczęstuje mnie pan papierosem? Oczywiście. Dziękuję. Witaj ręsom. Co tu robisz? Jeszcze pytasz? Każecie telewizji Polsat na stronie 7.